Cześć, witam Was Krakoos u siebie na kanale i tradycyjnie jest piątek, piąteczek, piątunio i gramy w World War Z wyzwania. Wyzwanie tygodniowe mamy takie, że jest Nowy Jork i w głąb, czyli jeden z łatwiejszych etapów, ale od razu widzę, że nie będę grał siekaczem. Bo jest tak, siły specjalne, specjalne zombie pojawiać się będą dwa razy częściej niż zwykle, jednak fale zombie będą mniejsze. Oprócz tego fale zombie zawierać będą połowę mniej przeciwników, czyli będziemy otoczeni przez specjalne zombie i znając życie nie będzie ich dwa razy więcej, będzie 100 razy więcej specjalnych zombie, ok. Ale o, utraciłem połączenie z usługą, więc wracam. Tak jakbym nie miał internetu. Mam internet. Co jest? No właśnie, dobra. Wracamy do tygodniowych wyzwań. I słabość klasowa siekacz. Ma mniej, 50% mniej zdrowia i zadaje o 50% mniej obrażeń. No siekacz jest świetny w kontrolowaniu specjalnych zombie, dlatego nam to utrudnili. Więc będę musiał wybrać jakąś inną klasę. Myślę, że wezmę droniarza. Tutaj droniarz może się przydać najbardziej. Ok, i jedziemy. Chociaż on jest... Może wezmę ją. Czyli tak, sytuacja wygląda następująco, że będziemy otoczeni przez specjalne zombie, natomiast zwykłych zombie powinno być bardzo, bardzo mało. Zobaczymy, czy to faktycznie tak będzie. Czy to się im sprawdzi. Problem będzie taki, że...
Dan, you hear me? We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
Dobra. Że jeśli przyjdzie do... Jeśli zaatakuje nas Moloch, no to wtedy to wiadomo, jak to wygląda. A myślę, że będzie kilku tutaj.
Yeah, it's not your day, creeper.
Dobra, to już był tak. Już był krzykacz, już był jumper.
Grab what you can and regroup at the elevator.
Już był kolejny.
Rat food now.
Kolejny krzykacz. Ale to na razie nie robi jakiejś wielkiej różnicy.
We got a creeper.
O, kolejny. No faktycznie jest ich sporo, ale jest ich, sami przyznacie, dużo więcej niż
Yeah, it's not your day, creeper.
dwa razy więcej. O, granatnik znalazłem. Fajnie.
Simple but effective.
Dobra. On się przyda.
Where are you?
Kolejny dybacz.
You're rat food now.
Sorry.
Push the elevator button.
Dobra, co my tu mamy? Tego nie... Chociaż wezmę strzelbę, bo tutaj może być byk. A wiadomo, nie mam... Nie mogę go skontrolować.
Elevator's on its way.
Gorzej jak będzie moloch w środku. Zwykle jest byk. A tym razem.
You gotta.
This ain't your floor.
Dobra. Tu trzeba być bardzo ostrożnym teraz w tym etapie, bo
Dan, you there? We're headed down. Out of food.
przy przenoszeniu paczek na końcu tam będzie masakra.
Gotta go now. You coming? Over.
Tam będzie pewnie setka krzykaczy i
Oh my God. There's no other way out.
trzeba się będzie dobrze pilnować. Ale tutaj ciekawe, już widać, że tutaj chyba zombie jest standardowa ilość. Ona się nigdy nie... Komu damy?
Not as
Może damy bunko. I wezmę sobie. Także tutaj jestem przygotowany. Okej.
Where are you hiding? Yeah, it's not your day, creeper.
No tutaj tu mam nadzieję znaleźć coś, jakąś dobrą broń. No jest idealnie.
Simple but effective.
Co tam jest? Tu na pewno może się czaić jakiś dybacz. Słyszę szczury.
It's gotta be something.
Nie no, granat dobra. Granat mi się przyda. Przynajmniej tutaj. Dobra. Tu mi się przyda granat. Okej. Dobra, jedziemy z tym.
Not a good time, Dan. They're climbing on each other. Hit the bottom.
We take out enough of them, we can get down the elevator shaft.
A, nie tam.
Gas bag, moving in. Did everybody get Bull's gonna charge!
Ej.
You ain't getting up.
O, wow. Jednak jak trochę zombie się przedarło. O, kolejny ten śmierdziel. Co tam idzie? Bombera. Nie będę kombinował.
The last of them.
Friendly down over here.
Gonna be okay. Yeah, good to go.
Dobra.
Save my ass.
Okej. Nie wypadło to najgorzej, ta pierwsza obrona. Oczywiście nie wypadło też jakoś rewelacyjnie. Okej, to teraz kolejny. Nie mam nic do leczenia, więc nie pomogę wam. Ale tu miałem jeszcze jeden granatnik. Dobra, i teraz tak. Czy dalej granatnik mi się przyda? No jeszcze... O, o.
You're rat food now.
Dlatego chciałem być... Nie, zostawię jeszcze granatnik do tej obrony tutaj następnej. A później trzeba będzie... O, kolejny dybacz. On tutaj jest takim dosyć... No właśnie.
Yeah, it's not your day, creeper.
Kiedy zaczynałem na niższych poziomach, to ten dybacz był tutaj bez przerwy. Na wyższych i w wyzwaniach rzadko się tu zdarza. No ale teraz, ponieważ mamy dużo więcej specjalnych zombie, on się będzie tutaj pojawiał bez przerwy.
When we get outside, don't stop until we hit the subway.
Dobra. Broni nie potrzebuję już jakiejś...
What do we have here?
O, dobra, jest apteczka, ale zostawiam sobie... Chociaż nie, wezmę tego, wyleczę Angela.
Helping you in the fight.
On mi się przyda z pełnym zdrowiem.
Thanks, man.
Where are you hiding?
Dobra, mamy drut kolczasty. Dybacz jest na pewno gdzieś tutaj.
You're rat food now.
Tutaj jest to. Okej. Dobra, powinniśmy mieć... Okej, jest drut kolczasty. Ciekawe, że nikt nie dołącza. Może dlatego, że jest wcześnie i myślę, że w Helldiversach też na razie jest cisza.
Anything to slow them down.
It won't stop him, but it'll help.
Odblokowałem już ten pistolet do leczenia. Będę dzisiaj testował na 100%.
Last 50 seconds.
Będę medykiem. No dobra, to tu będę... Trochę mało tego mam. Same...
Eyes up, we got a hider.
No ale jak będę miał tyle tych drutów kolczastych, to przynajmniej się zombie trudniej przedrą.
Razor wire position.
Co my to... O, to mi się przyda. A później wymienię na granatnik.
Yeah, fits like a glove.
Ale kiepsko jest, muszę przyznać, jeśli chodzi o... Nic więcej tu nie ma.
Yeah, it's not your day, creeper.
Dobra, trzeba to ruszać. I tutaj będzie... Trzeba uważać, bo... No dobra, już się obrona rozpoczyna. Bo będą atakować zombie...
You give them everything you got.
Tych stamtąd powinno być mniej, ale coś podejrzewam, że będzie dużo więcej specjalnych zombie atakować z tyłu. I tutaj na to trzeba być przygotowanym. Okej.
I like it. There's enough for everybody. Let's see what you got. Fuckers are climbing.
Okej. To już jest.
Stairs back down. Stay clear of the gas. Nearly done. I've been saving this bad boy. Did everybody get some?
Dobra, i mam teraz tutaj miotacz ognia. O, właśnie, na tego sympatycznego przyjaciela. Aj, po co tam podeszliście? To, że ja tam poszedłem, nie znaczy, że wy musieliście, nie?
We should go before there's more. Dan, is the street clear to the subway?
Idealnie mi to poszło, powiem wam, dzięki temu
Thanks. Take care of yourself, Dan. Better times. Over.
miotaczowi. Jestem z siebie dumny.
Hit the button.
Tutaj jeszcze tego dybacza skosimy, bo on gdzieś tu jest. Słyszałem go.
Gdzie on? A dobra, on jest w środku w windzie. Dobra, to nie... Jak się... Jak kampi w windzie, to niech tam kampi. <laughs> Nie cierpię kamperów w grach. Szczególnie jeśli to są zombiaki.
Go!
No turning back now.
O, ten ma jeszcze. No całkiem nieźle poszło, bo i zdrowie jest, i wszystko na odpowiednim poziomie. Coś ładunków wyważających nie było, no ale może nie sprawdziłem wszędzie.
Go! Go!
Co tutaj jest?
Keep moving!
Nie. To nie, zdecydowanie nie. Jestem... Dobra, tu przydałaby się apteczka. Karabin bojowy nie. Dobra. Tak, o, jest apteczka. Dobra, no jest fajnie. Jest apteczka, jest dobrze. Nikt nie dołącza. Sam. Przez to oczywiście będę... Jaki jest plus? Będę miał mniej do przeniesienia, ale i tak uważam, że to jest takie...
It's open. Go!
Wolałbym grać z kimś i więcej przenieść paczek, ale być jak gdyby
Sounds like the nutcase is seriously packing.
mieć takie zaplecze chociaż z jednego gracza.
We need that train.
Get off my train! Who the hell just shot up my train? <laughs> Get in here!
It's him.
It's him.
Oh, my reputation precedes me.
Co my tutaj mamy?
Can you get us to Inwood?
Dobra.
For a price.
Tutaj w razie czego.
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
Okej.
Bring 'em to me.
Tam jest dybacz. Gdzie idziemy najpierw? Możemy tam iść. Tutaj dybacz się będzie teleportował. Trzeba na niego uważać.
Here they come! Somebody, shut up the screamer!
Neutralize. Reloading!
No tutaj będzie... Kto to tam jest?
We got an infector!
Trzeba tego screamera dopaść, bo on będzie...
At last.
Come and get it!
O! Dobra, chociaż trochę miałem, więc...
That never gets easier.
Dobra, oni mają jeszcze zapas. Trochę mało amunicji, ale...
Creep!
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
No. Dobra, tutaj coś jest.
What do we have here?
Tu rzadko zaglądam. Strzelba. No jest super. Ta strzelba może tutaj też...
Yeah, fits like a glove.
O, a to jest jeszcze lepsze. Bo to potrafi...
Where are you hiding, Creeper?
Jest? Dybacz? A, jest, jest.
Creeper on the loose!
No i szkoda, że tutaj mogę tylko jedną skrzynkę przenieść. Tutaj są dwie skrzynki, ale wrócę tutaj. Spoko. Tu będzie łatwo wrócić w miarę.
Grabbed a supply box. Heading back with it. Eyes open. We got a hider.
Dobra, jedną mam i zaraz wracam po następną.
For you.
Chodźcie ze mną. Okej. Dobra, i teraz wystarczy mi przenieść 5.
Grabbed a supply box. Heading back with it.
Zaraz się rozpocznie kolejna fala. Ale powiem wam, że jak na to, że miało być mniej zombie, to było ich całkiem sporo.
I did what you said.
Work today is to eat.
Amunicja.
We gotta go! Stay back!
Gdzie jest ten krzykacz?
We got a howler!
Dobra, ten już wykończony.
Hey, I'm reloading! She ain't getting up.
Sporo ich jest, nie? Patrzcie się, ile tych. <laughs>
Down!
I
Americans, man, lost everything. What now? Where's your gun?
Creeper!
właśnie, na taką okazję. I tam jest jeszcze dybacz. Okej. Nieźle, nieźle ich jest.
You're rat food now.
Nie wiedziałem, że tutaj można otworzyć. Jakaś droga ucieczki będzie zawsze. Nie otworzyło się? Co jest? Okej. Tutaj będą szczury. Niedobrze. Tutaj nie lubię być, bo jesteśmy tak trochę odcięci.
Don't make a sound. Let's see what you got.
Grab the supply box. Heading back with it. Gas bag! That's what down.
There's more where that came from.
No more infector!
Where are you hiding, creeper?
Jednak ten granatnik tutaj będzie dobry na molocha.
So what happens, right, when the armored grunts turn armored Z?
O, tam jest dybacz. Ok, po lewej.
Yeah, it's not your day, creeper.
Dobra.
Slow and silent.
Dobra, i będę miał...
For you.
Teraz tak, wracamy tam.
Gracias.
Sporo tych zombie jest specjalnych. Sporo, sporo. Na pewno więcej niż dwa razy. Ale i tak da się przeżyć.
Eyes open. Got a hider.
Wow.
You're rat food now.
Kolejny. Oni się tutaj
Found another box. Time to go.
jakoś tajemniczo się odrodzili tam w środku. Okej. Bywa. Dobra, mam 4 paczki już. Została mi jedna. Czyli została jedna fala zombie, amunicja i gdzie idziemy?
So everybody's going north for the big freeze, huh?
Dobra, idziemy tutaj.
Smart. Until the big thaw.
Tu będzie szybciej. Bo tam...
Where are you hiding?
Dobra, ja to szybko wezmę. Nie, no właśnie, nie wchodźcie tutaj.
Found another box. Time to go.
Okej.
I did what you said.
All aboard who's coming aboard!
Oh, we're making too much noise. They're gonna come. We gotta go now.
Do you want to drive?
Loading.
Move the goddamn
I can't!
No i jest, dobra. Więc wyzwanie tygodniowe, o dziwo, sam, jak palec. Fajnie mi poszło. Kilka, wiadomo, nie tych ładunków wybuchowych wyważających nie znalazłem zbyt wiele, ale poradziłem sobie, myślę, całkiem nieźle. Szczególnie ze specjalnymi zombie. Kilka razy mi dopisało szczęście. W odpowiednim momencie znalazłem tego, jak się to nazywa, od ognia i pokonałem molochów. No, ale ogólnie myślę, że nieźle. Dobra, no to dzięki za oglądanie. Zapraszam na wyzwania dzienne, które już niedługo się pojawią. Ja sprawdzę, jak tutaj dostosować klasę, bo zrobiłem sobie reset siekacza. Akurat mi się nie przydał w tej misji, w wyzwaniu tygodniowym, no bo miał osłabienie klasowe, ale droniarz tutaj był idealny. Można było pewnie jakąś jeszcze inną klasą, ale obawiałem się właśnie tej sytuacji, że będę sam i będę musiał polegać na dronie, jak gdyby piątym członku załogi. No, dobra, także jeszcze raz dzięki za oglądanie i zapraszam już teraz na wyzwania dzienne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.